Sam AbuFanous w swojej własnej osobie. Gdzie jest chapter pierwszy? Gdzie ty jesteś?
On tu jest, on tu jest, on tu jest, on tu jest, tu jest AbuFanous.
Ja pierdolę. AbuFanous.
Zapraszam, ale poczekajcie, bo jest one second. Musimy poczekać. O, teraz można zrobić. Spójrz na max prawo swojego ekranu i zobacz, co tam jest. Jakby. Spróbuj się nie zesrać ze strachu, nie?
Przyrzekam, kurwa, że jak dostanę, dostanę kurwa dwa razy pod rząd, kurwa, jump, ev- jump scare everyone, to wychodzę z tej gry jebanej.
Czemu to jest po
Przyrzekam wam.
To ja z Frankolem co wtedy robimy było.
rosyjsku, kurwa? Zatrali, ale w, w pieskie na dwa dnia. <laughs>
O nie, on tu jest!
O! Hey, what brought you here? Follow the light.
A ty masz dźwięk włączony? On po rosyjsku na to mówił.
هي هي، وش جابك هنا يا ولد؟
Włącz te dźwięki, nie? Bo to, co zaraz
روح
Kurwa, on serio po
zobaczysz, to jest jakby...
روح عند الفوانيس، روح عند الفوانيس.
rosyjsku gada.
To jest pik, nie?
Ja jestem przerażona, kurwa.
A na czym polega Become Ab AbuFanous?
Przygotuj się.
<laughs> Za czterysta robuxów.
To możesz zostać.
A czemu w prawym górnym jest jakiś latający box?
A, <laughs> ja tego nie widziałem, Wisia sekret, zobacz. Weź spójrz do nieba, tam jest box.
O kurwa.
Tam mieszka Abu Fanos?
Minecraft.
Drugi jest, za tobą, za tobą jest drugi.
Ja pierdolę.
Kurde, ty, racja.
W niebie.
Niedopracowana gra dla kurwa.
Dobra, uważaj, uważaj, Wisia. Uważaj, to jest... Ja się boję, boję się.
Find the knife.
Ale było straszne, co?
Ja pierdolę.
Ale to było straszne, co?
Ja myślałem, że jakby...
I, i, kurwa, on tu będzie, on tu będzie.
Stary, ja muszę zdjąć koszulkę, ja się tak spociłem. O, no ja już znalazłem knife. Speedrun gry.
Teraz musimy się wczuć w tą grę.
No słuchaj, tą swoją grubą dupę, kurwa.
Spier spierdamy, spierdamy z... Dobra, uwaga, bo to jest Wisi ulubiony człowiek.
Ej, a ty masz, my, ty masz friendly, friendly fire, ten? <laughs> Friendly fire.
Friendly Fire.
To kurwa znaczy, men.
Ten czy nie? Mogę przeklinać, kurwa? Czy nie?
Możesz.
Nie, nie możesz.
Frankol wyedytuje.
No.
Surprise, motherfucker.
O! Kurwa, co to jest?
To jest, to jest jakbyś... Ja my nie przeczytaliśmy kartki bez kitu, Frankol, musimy kartki czytać dla loru.
Chuj.
Daj, tutaj się, Wisia, schowaj.
On jest za wami, skurwysyn.
To się jego agro, please.
Czemu? Co on tu robi? Czy on mnie goni?
<laughs> Wisia, gdzie był ten klucz jebany?
Ja go mam.
Dobra, chowam się do pokoju, chowam się w pokoju. Okej. A ty, znalazłem, to jest mapa jakaś.
pięćdziesiąt jeden i pięćdziesiąt.
Jest safe, first code, second code.
No way, pięć zero pięć jeden.
No jakby już Franco przeszliśmy ten part gry. My musimy zagrać nowy part gry.
Ale wy jesteście kurwa zjebani, naprawdę.
No przecież ci to mówiłem, że my zagraliśmy w tą grę.
No ale ale to ten, ale to tylko nawet ten chapter jakby.
No ten pierwszy part przeszliśmy.
Ale nie możecie mi spoilerować.
No.
Co to jest w ogóle? Widzisz, Mati, tą czerwoną kropkę tam, tam?
Nie, nie, nie spoileruję ci. Ja wiem, ja też się zastanawiam, jak grałem pierwszy raz i nie mam pojęcia, co kurwa jest. Albo są jakieś świeczniki, kurwa.
Look for the yellow light. Need yellow key. Co to może być, panosta?
Musimy znaleźć Yellow Key, ja nie wiem, gdzie on kurwa jest, tak szczerze. Tak nieironicznie nie wiem, gdzie on jest.
Insert keycard here.
O, o, o,
Może... O, bo te drawery da się otwierać.
Ja powiem, jestem, nie?
Dobra.
I will wait, I will wait here.
o.
Może w szafce?
To są martwe ciała!
Jakie martwe ciała?
Bro.
O nie! Widzę, jak kurwa pan manekin y, szmatix kurwa szafki przeszukał.
Ja tam jestem! Ja jestem w tej szafce, pomóż!
Mam yellow key, mam yellow key, znalazłem yellow key, mam go.
Pomóż mi, pomóż mi, jestem w tej szafce. O, dobra.
Czemu on się pali? Kurwa.
Ja nie wiem, co się z nim stało, go popierdoliło.
Dobra, mam yellow key, jak to otworzyć?
No musisz po prostu kliknąć E, wziąć klucz i E kliknąć.
Dobra, weszłem, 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 co tu się dzieje? Jezus, ile ciał! O Jezus, Wisio, kurwa! Co ty robisz? Jak ty tu weszłaś?
O nie, on mi zrobił jumpscare.
Nie wiem, kurwa, mam e, cheaty do tej gry, wiesz? Akurat tak.
Dobra, pięć zero, no pięć zero pięć jeden nie działa, oszukisto.
pięć jeden pięć zero.
pięć, a, dobra. Korekt, co tu jest? Jak kucać? To jest koperta?
Keycard, keycard.
Karta. Dobra, wychodzimy.
Teraz coś musisz swipenąć. O nie, o nie, o nie.
O! Dobra, widzowie, uciekamy.
<laughs> On mnie dopadł, kurwa.
I musimy go jakoś nazwać, to jest, to jest Nataniel.
Pan Natan, nie, to jest Fidrek mi się wydaje, Fidrek, Loro.
To jest, to jest Fidrek.
Dobra, uciekamy. Jak to kurwa...
No musisz przejechać, przejechać po tym kurwa tym, no dobrze, szybko.
Jo pierdolę, jaka ta gra jest dopracowana. Czemu leżę na ziemi?
Nie. Ja nie wiem, my ostatnio z się też się tu wyjebaliśmy, nie wiem, jaki był lore.
To są ruchome piaski. Jesteśmy na pustyni.
No. Bez latarki bardziej klimatyczna jest ta gra.
Jakie kurwa ruchome pia...
O kurwa, Jezu!
Ja się nie się przestraszyłem.
Ja chciałem łyk coli wziąć, ale się obsrałem.
Ja się, ja się, ja się nie się przestraszyłem. Bo ja pamiętam, za pierwszym razem jak się graliśmy, to ja się odwróciłem akurat jak ktoś stało, ja się spytałem Wisi, co był za dźwięk? A ty Wisia to widziałaś, rozumiem, tak? I mi to nie powiedziałaś.
No tak, no tak.
Wchodzimy do ke- wchodzimy do cave'ów, spadliśmy.
Aha, to ja nie wiedziałem.
Zajebista gra, podoba mi się.
<laughs> No to jest, wiesz, jaki jest jakby lore tej gry?
Follow the lanterns.
On jest, ona, ona jakby jest podobno tierowo do naszej gry.
Mi się wydaje, że to jest gra na faktach, kurwa.
Tak szczerze. Jakby zobacz, no zobacz, zobacz, kurwa, co to w ogóle jest, kurwa.
Hire Camel, to możemy go kupić. No oczywiście za Robuxy, no kurwa. A czemu są latające latarnie?
Dobra, pierwszy raz jak przejdziemy tą grę, to potem trzeba zrobić nową serię Fronkol, sezon drugi, gdzie jakby ja doładowuję dziesięć tysięcy robuxów i jakby kupuję wszystko, co jest po drodze, <laughs> kurwa.
Zajebista.
Ale to chyba tylko na ten chapter, nie? Mi będzie starczyć. Tak szczerze.
No jak jest kurwa maska, kurwa jumpscare everyone, co, co pięć metrów, to się nie dziwię. Podoba mi się, że w ogóle jest task follow the lanterns, ale nie idziemy za latarniami, kurwa, to jest też genialne.
Ja wyłączam ta- latarkę. Chociaż nie, nie będzie nic widać.
Tutaj, tutaj musisz skakać tylko po tych białych tych. No, skacz pierwszy. Po tych białych.
Czekaj. Ale kurwa, kłamca jesteś jednak. Co to jest?
Dobra, Franco, bierz kartę, bo ty musisz jakby pokazać wszystko widzom, pamiętaj, nie? To jest najważniejsze.
Co to jest?
No musisz, musimy teraz szukać.
Jakiś znaczek to jeden, siółko pięć, oko zero, dobra. Szukamy. Czemu to jest banan? Czemu to jest labirynt kolejny?
Trzeba pozapisywać. Dobra, Wisia, co to jest?
To jest kurwa, no nie wiem.
Se second, drugi, drugi numer to jeden.
Dwie wieże. Dwie wieże, e, dwa tysiące pierwszy, kurwa.
Aha. Dobra, znalazłem te drzwi, ale nie znamy kodu.
Wrzesień. Dwie wieże.
<clears throat> To stój przy nich, stój przy nich, bo my szukamy.
Nie no, ja, ja muszę chodzić właśnie.
Trzeci, trzeci numer, trzeci numer to zero, czyli to jest tak. jeden zero po środku jest, nie? Nie wiem, co jest pierwsze.
A tu jest jakiś pokój.
I ostatnie.
Co? The first number, pierwszy symbol. To jest dziewięć. Czy to sześć jest? Nie wiem, dziewięć chyba. Pierw?
dziewięć, dziewięć, jeden, zero, pięć to jest kod.
dziewięć jeden zero pięć, dobra, idziemy pisać.
Jo. Ja nie wiem, jak się do was dostać teraz.
Tu czemu tu jest prze... Aha, dobra, bo ja źle poszłem.
Gdzie ja jestem?
dziewięć jeden zero pięć, dobra.
Czekajcie na mnie. Dobra, jakby tutaj Franco kończy się nasz gameplay z Wisią jakby.
No.
Teraz już wszystko jest na świeżo.
Kurwa, ale rozjebane to jest. dziewięć jeden zero.
Nie mów tak o moim Glorious King AbuFanous.
Aha, udało osiem, kurwa. dziewięć jeden.
Jakby ty nie rozumiesz, ja siedziałem w pracy i naprawdę mi się ręce trzęsły, bo ja tak bardzo chciałem grać w Abu Fanosa.
Dobra, idziemy.
Przepraszam.
Chapter jeden, part dwa.
Tam.
Czemu jesteśmy nagle w łóżku, kurwa, co się stało?
Nie wiem, ale to jest Find the Key, to jest quest.
Find the key.
Mam.
No nie zgadniesz, co znalazłem.
Dobra.
A nie ma jakiejś czaszki tutaj, tego loru?
Exit. Zgaduję, że będziemy musieli tu wyjść.
Exit, no to wychodzimy.
Dobra. Tu jakaś łazienka. Klucz trzeba znaleźć.
Co ty masz w ręce? A ty masz w ręce Become AbuFanous.
Tutaj zamknięte.
Okej, musimy iść do góry, no jakby lorowo. Okej, i nagle są jakieś kurwa podziemia.
Find the key in the maze. Avoid AbuFanous. O kurwa. To może być trudne.
Ja pierdolę, to ja już się boję jakby.
Nie, no my go już tutaj spotkamy, ale ta gra zjebała.
To ja go słyszę.
Ja pierdolę!
Ja też go słyszę.
O!
Kto to kurwa jest?
O, AbuFanous, kurwa, zostaw mnie!
To był, to był AbuFanous.
To nie był AbuFanous. Ja pierdolę, to mnie tu zrespiło.
Ja się boję, kurwa, bro. To było takie straszne. Ta muzyka to jest jakiś def, kurwa. O! O! Ta gra jest taka big, bro. Franko, a jakby jak oceniasz straszność jumpscare'a? Uważaj, kurwa, on tu idzie.
Nie, to jest ślepy zaułek.
Ja się chowam. Ma on cię ma, czy nie?
Nie, nie ma.
Okej, poszedł chyba sobie. Gdzie ty wisia... Ty już znalazłaś wszystko, czy nie?
No.
A, no to dobra, to wracamy, Franko.
Nie, no ja muszę...
Nie, znajdźcie, znajdźcie sobie, to już swój.
Już pokonany.
Muszę znaleźć właśnie.
To jest mój, kurwa.
Dobra, idę za Abu Fanusem, kurwa.
Dobra, ja idę za wami. Ja się trochę boję, AbuFanous jest kurwa trochę straszny.
No to są... Dobra, znalazłem...
Ja pierdolę, AbuFanous mnie goni.
Dobra, znalazłem, znalazłem klucz. Wracam. Exit key, dobra.
No to ja jestem, wyrucha... ja jestem wyruchany przez Abu Fanosa, niestety. Ale jego jumpscare to jest jakby dziesięć na dziesięć straszności, nie? <laughs> Że bez dźwięku.
Nie, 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 nie! AbuFanous, zostaw mnie, kurwa, пожалуйста! Oj, chuj.
Gdzie to nie to miejsce, gdzie to, to nie tutaj się idzie.
Zabił mnie Abu Fanos. Ale mam jego klucz, mam klucz Abu Fanosa, więc możemy uciekać. A bo kurwa, to się despawnuje, jak kurwa tracisz.
Nie, nie mam.
No dobra, to znalazłem na filmie. Otwieraj drzwi.
No musisz jakby pokazać co... Nie tutaj, jeszcze, to, to trzeba tutaj iść.
A, to nie te drzwi, musimy to do piwnicy klucz.
No, do piwnicy.
Te nie działają. Te, ja mam dla was złą wiadomość.
A ty masz dobry klucz wyjęty?
No to gdzie jest? A, exit key, to może tamte, te drzwi, te exit.
Mówiłam, że to tam exit tamten.
Ale za to kurwa
A
No dobrze,
czekaj, to są trzy pary drzwi.
może te?
Ale bejtujesz mnie, Mati, Jezu, ale mnie bejtujesz.